Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi w dzisiejszym niesamowitym niedzielnym materiale. Odcinek, w którym będziemy kupować skina, którym nas zabije przeciwnik. Widzę, że jakiś już jest Polak w enemy, pewnie jakiś widzów. Wycofajcie łapeczki w górę, żeby tutaj odcinek wyszedł jak najlepiej, a ja was zapraszam do tego niesamowitego materiału. A więc tak, w pierwszej rundzie, moi kochani, pójdziemy sobie pod bombsite A. Już tutaj widzę, że nawet u mnie jest normalnie, gościu się nazywa Przemo, w enemy jest DRAGON, flaga Polski i jest Zysiu. Nie no, ja pierdzielę, ale normalnie tyle widzów.
Nice.
Mamy czterech widzów w jednym meczu i to w ogóle nie jest ustawione, nie? To nie jest ustawione. Chłopie, chłopie, ja tutaj muszę jak najwięcej fragów zrobić. Nikt nie może mnie zabić z przeciwników. Nikt się nie boi, wcale nikt się nie boi. Dobra, żartuję, boję się. Dostałem nejda na czapę. Nie no, widzowie, jestem trochę... W galoty popuściłem. Leży. Jeszcze CTI. Kurde, dobra, lecimy kupić TK Aurorę. Jak oni tak dobrze strzelają z tego TK, to ja nie wiem, co się później będzie działo. Kurczę, jakiegoś kałacha tutaj zgarną i tak dalej. To będzie ciężki, ciężki będzie, moi drodzy, materiał, mi się wydaje. I już na bombsite B biegną. No nie wierzę. Trzeba pomóc na bombsite B. Trzech typ... Dobra, wiecie co, ja sam tam nie pójdę. W ogóle jeszcze zobaczyłem, że u nas jest jakiś szatan. Chłop, co se falaka rzuca. Chłopaku. Tak się tego... Kurde, już mnie pali. No nie! Dobra. Palak to przynajmniej nie ma tego. Palak to przynajmniej nie ma skina. Jeszcze na razie. To przynajmniej o tyle dobrze. Gdzie są ci przeciwnicy? Leży kolejny, ale on jest mocny z tego Famasa. Dobra, lecimy dalej, moi kochani. Co on tutaj miał? AKR-12. Dobra, to weźmiemy, bo jest mocniejsze. Lecimy odbić. Nie! Dobra, bez skina. Ogólnie ja gram na polskich serwerach, więc ja ogólnie polecam polskie serwery, bo polskie serwery są najlepsze. Pamiętajcie, Polska górą.
Polska górą.
No właśnie, a tutaj, moi kochani, 4 fragi, mamy remisik 1-1. No zapowiada się dobrze, zapowiada się dobrze. Fajnie, że tam mnie zabił z tego KH i skina nie miał, to bardzo mnie to cieszyło. Dobra, tutaj Polak Rodak, pokaż Polak Rodak, jak to się gra. W ogóle ładny jest ten bardzo skinek, ten do M-ki, bardzo mi się podoba i mi się wydaje, że nawet sobie go kupię. Finanse nie były najlepsze, moi drodzy, ale nas to nie powstrzyma od tego, żeby pójść na drugie wejście z Famasito. Famasito najlepsza broń na świecie. Chłopie.
Chłopie, ty się zastanów.
Dobra. Essa, fleszyk. Jeszcze na bombsite A siedzi chłop. Ale mam przypał, widzowie. Nie wiem, co się dzieje. Gdzie przeciwnicy? A dali palaka gdzieś. Dobra, nie ma mnie. Zwijam na chatę.
Daj kamienia!
Dzięki za kałacha, byku. Movement kota, widzowie.
Leży kolega. W końcu mamy 5 na 5. W końcu mamy 5 na 5. Dobra, lecimy z tym tematem. Let's go do this. Lecimy, lecimy dalej. Nikogo nam idzie tutaj nie ma. Na dorkach jest impreza. Wyrzucam granat. Let's go. On dostanie tym granatem 100%. O nie, no chyba nie dostał tym granatem. Trochę smutne. Leży kumpel. I jeszcze tutaj jest chłop. Chodź tutaj, chłopie, proszę cię bardzo. Miałeś MK, ale już jej nie masz, byku. Do domu, ruski. Nie no, widzowie, ja na razie to 10 fragów se kręcę, tak lekko mi się wydaje, że ten sandzik to po prostu nam odda tutaj. Ten sandzik nam odda. Nie no, byku, nie chcę tej emki, stary, nie ma bata. Zginiesz, później oni przejmą, zabiją mnie i tyle będzie w temacie. Ja się tak łatwo nie dam, moi drodzy. Normalnie ja to chyba powinienem takie challenge grać bez skinów.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Siedzi. Trzymaj palaka, chłopie, w aparty. Ryzykować. Nie no, typie, wychylasz mi z Andera, grasz na słuchawkach jakiś z NASA, by...
O nie! Jesteśmy zgubieni.
My kupimy sobie M16 bez skina, żeby gdyby przejęli tą broń, to żeby w następnej rundzie po prostu było o wiele, wiele łatwiej, widzowie, więc lecimy. Let's go. A, no i przy okazji to zapraszam was na dzisiejszego streamka. No i bardzo dobrze leżysz, typie, bo tam miałeś zbyt bogatą M-kę. Jakbyś mnie zabił, to by była lipa. Tak to się nie bawimy. Dziękuję ślicznie za uratowanie mojego żyćka, bo inaczej to bym musiał znowu wydać pieniądze. Mamonę. A jeśli u was też jest taka piękna pogoda jak u mnie, napiszcie hashtag piękna pogoda, a wtedy będę wiedział, że u was tak samo pięknie świeci słoneczko jak i u mnie. Kurde, gdzie ten chłop? Chłopa w apartach nawet nie ma. Normalnie chyba znikł gdzieś. Mamy go przy midzie. No i proszę cię bardzo, chłopiec, tutaj na tym midzie sobie biegasz, ale miałeś skinka, kurde, bogatego. No i po co tego skina bierzesz, jak tutaj miałeś bez skina, typie?
Boże, czy ty to widzisz?
A ogólnie jeszcze taki newsik, że sąsiada nie będzie, moi kochani, do połowy maja lub do początku maja, coś takiego, więc będziecie się musieli uzbroić w cierpliwość i odcinki z sąsiadem nie będą już takie częste jak wcześniej. Dobra, chłopy gdzieś tam w ogóle w otchłaniach tego sandstone'a sobie siedzą. Trzymaj najda, kolego, w te aparty. Dobra, jednak nie dostał. Dosyć smutne. Kumplu, co ty ze mną tańczysz, stary, na CT? Dobra, lecimy dalej. O, na domku jest, dobra. Leży chłop. W ogóle mam 15 fragów, moi drodzy. 15 fragów. 15 fragów, jeszcze 10 i normalnie będziemy lecieć, otworzyć to, co każdy pewnie na to czeka. Jak on chyba wie, co tutaj się kmini. Wie, jaki challenge robię. Chłopco pobiegł. Trzymaj. Palaka, nejda.
Dobra, leży. Ale farcik. Trzymaj flesza. Chłop dostał biało. Co? Dostał 5 razy głowę i nie zginął? Trzymaj. Smołczan leci. Leży chłop. Ile elegancko. Ugrywamy to. Gdzie jest paka? Gdzie jest paka? Nie zdążymy, nie mamy czasu. Dobra, nie ma bata. Lecimy dalej, lecimy dalej. Nie ma bata. Tutaj, moi drodzy, trzeba po prostu się wziąć w garść. Leży jeden. Leży drugi. Trzymaj nejda. Jakbyś mnie gonił, to jeszcze bym ci palaka rzucił, ale że mnie nie gonisz, no to ci nie rzucę. Trzymaj, kumplu. Nie no, dzisiaj, moi drodzy, na pewno siądzie 25 fragów. Nie no, ja tak dużo fragów robię, kurde, a i tak przegrywamy. Dobra, został Polak. Polak Rodak, o kurde. Jestem w klaczu z Polakiem Rodakiem. No i elegancko, wygrywamy. W końcu, moi drodzy, mamy 5 do 5, dwa fragi nas dzielą od tego, żeby po prostu wykręcić tutaj 25 fragów. Elegancko otworzyć sobie skrzyniunię. Dobra, i znowu na under, bo ta taktyka, moi drodzy, oddaje. Leży jeden. Nie no, mamy 25, moi drodzy. W końcu przebiliśmy barierę. A, chłop na tero siedzi. To lecimy, moi drodzy, po 26 fraga. I zamykamy tą rundę. No chłopie, gdzie tutaj, stary, sobie stoisz na tym respie? Byku, w tej pięknej czapeczce, chuście i dwa smoki? Dwa smoki? Co? Przecież można tylko mieć jeden. No i jeszcze, moi kochani, zapraszam was serdecznie na mojego pięknego fanpage'a Facebook oraz na Instagramka, żebyście tam zajrzeli, zobaczyli, co tam nowego, ciekawego. O kurde bele, ale będzie biało. No już dostałem biało. Już nie wiem, co się dzieje.
O ty skurwysynu!
Są mi w apartach, moi drodzy. No, dobra, leży. Co on miał? Bez skina, dobra. O kurde. No, 50 junk. A teraz wyjątkowo sobie pójdziemy na bombsite B albo na mida, bo na tym bombsite tam już się za dużo dzieje. O, ale chłop teraz wyrwał banie tutaj. O nie, wchodzą na B. A jak weszli na bombsite B przed chwilą, to zapewne za chwilkę też i wejdą. Ale dajesz biało, byku? Dobra, tam nikogo chyba nie ma. Nie wiem, co tam u nich, kurde, daje te taktyki w enemy. Ale ten chłop taki średni, bym powiedział. Raz idą tutaj, raz idą tutaj.
Hello, motherfucker.
Co wcelowany w ogóle był we mnie, co jest? Jakby normalnie słyszał. I elegancko, wygrywamy ten meczyk, 29 fragów zakręcone. Bardzo wam dziękuję za ten materiał, że trwaliście w ten niedzielny, piękny dzień aż do końca tego filmu. Życzę wam dobrej niedzieli, no i zapraszam pewnie wieczorkiem na live'a, jeśli go odpalę. Więc ja wam jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się i hejka.